Witam. Chciałam się podzielić z Wami treścią z podręcznika Podstawy psychologii według Krzysztofa Maćko. Potrzeba sensu życia. Potrzeba sensu życia jest ważną potrzebą, dzięki której w działalności życiowej człowieka występują takie wartości uznane przez niego za istotne, że może on prawidłowo funkcjonować, co oznacza w praktyce optymalną dynamikę działań w stosunku do efektów. Pełna realizacja tej potrzeby powoduje bardziej optymistyczne nastawienie do rzeczywistości, większą gotowość do podejmowania nowych i śmielszych zadań życiowych. Jeżeli odczuwamy brak tych wartości, to wtedy działalność życiowa człowieka jest słabsza w stosunku do jego możliwości. O niskiej motywacji do podejmowania trudu, nieukierunkowana, rodząca wahania i rozterki, często zmieniająca kierunek i oceniana przez podmiot negatywnie. Istotą zaspokojenia potrzeby sensu życia jest zrozumienie i zaaprobowanie sensu swojego działania. Jeżeli w dojrzałym życiu człowiek pragnie zaspokoić potrzeby kontaktu emocjonalnego i realizację tej potrzeby uważa za najważniejszą, to jego działania mogą rodzić konflikty i niepowodzenia. Potrzeba sensu życia jest potrzebą cechującą dorosłego człowieka. Bez jej zaspokojenia nie może on funkcjonować optymalnie. Polega ona na uzasadnieniu sensu własnego bytu poprzez znalezienie sobie jasnego planu, życiowych celów i praktycznego, możliwego do zaaprobowania kierunku działania. Treść sensu życia powinna wynikać z własnych przemyśleń, doświadczeń, preferencji. Powinna być dostosowana do indywidualnych cech osobowości. Strategia życia jednostki wymaga zmiany roli sensu życia w różnych fazach biografii jednostki. Możemy rozróżnić trzy formy zaspokojenia potrzeby sensu życia. Jedną z nich wyznaczają marzenia młodości i to one nadają sens całemu życiu. Druga to znalezienie sensu życia w wieku dojrzałym, zaprzeczenie tego, co ukształtowały warunki życia w młodości. Trzecia to zrealizowanie potrzeby sensu życia w jednej części życia, co nadaje sens całemu życiu.
Zapraszam na plan duszy. Plan duszy rozpatruje sens życia, przeznaczenie duszy, personalizację, spojrzenie na swoją osobę jako jednostkę, identyfikację. Czym jestem, kim jestem, co mam tutaj zrobić, jakie są moje mocne strony, jakie są moje słabości, jak mogę te słabości pokonać. Co jest ostatecznym celem? Co jest ostatecznym celem w moich obszarach do osiągnięcia? Celem życiowym, celem duchowym. Co jest przeznaczeniem mojej duszy? O czym mówi jeszcze psychologia? Brak jasnej odpowiedzi według Frankla i Walkera powoduje stany napięcia, przygnębienie, depresję, stany egzystencjalnej frustracji. Stany te manifestują się poczuciem pustki, że nic nie jest ważne, że nic nie ma sensu, wstrętem do działania i życia. Każdy człowiek według Frankla dąży do życia świadomego i zgodnego ze swoim planem życiowym i zobowiązaniami. Kto nie wie, jakie ma zobowiązania wobec życia i siebie, przeżywa rozterki, niezrozumienia i pustkę egzystencjalną. Potrzeba sensu życia jest związana z potrzebą urzeczywistnienia. A sens życia powinien wynikać z ogólnych przekonań osoby, własnych refleksji. Powinien być nastawiony na dobro innych ludzi, sprawiać satysfakcję. Kochani, zapraszam po analizę indywidualnych planów duszy. Pozdrawiam.